Cześć, ja jestem Pinki i dzisiaj jest w końcu ze mną cała ekipa!
Siemano.
Siemano.
Na stole znajdują się kolorowe zestawy waty cukrowej. W każdej wacie schowane jest pytanie, wyzwanie lub pieniążek. Każdy z uczestników będzie losował jedną kulkę, którą później rozpuści w wodzie i sprawdzi, co w niej jest. Za niewykonanie zadania albo nieodpowiedzenie na pytanie czeka Was karny shot.
O kurde.
Okej.
O, nie lubię twoich szotów.
Ja też nie, dlatego nie biorę udziału.
<laughs> No dobra.
Fajnie.
Jeżeli zostawicie tutaj 5000 łapek w górę, to z całą ekipą zbudujemy najogromniejszą kulę waty cukrowej. Co wy na to?
Ja bym to spróbował zrobić.
Jestem za.
I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, ponieważ dobijamy do 100 tysięcy. Kochani, proszę Was o zagranie w papier, kamień, nożyce. Kto pierwszy wybiera zestaw kul.
Justyna daje papier. Raz, dwa, trzy.
3 po 3.
No! Ej, no co wy zrobiliście? Co to miało być? Jeszcze raz!
Odpadasz. 3 po 3.
3 po 3. Nie, Justyna nie gra, czyli Krystian drugi.
Już nie gra.
Justyna. O, no dobra.
Ostatnia.
Jak mi zabierzecie różowy, to wychodzę.
To Patryk, losuj pierwszy.
No dobra, to zostaję przy niebieskim.
Krystian.
Wychodź.
<laughs>
<laughs>
Patryk, proszę wybierz jedną ze swoich kul i ją zamocz.
Okej, mamy najmniejszą, średnią i największą.
Gdzieś tam jest pieniążek.
Jako że ja duży jestem, <laughs> to największą. Uwaga, wrzucamy do wody.
Jest karteczka!
Karteczka!
Karteczka.
Mega szybko znikło, fajnie.
No.
Uwaga. I co w tej karteczce mamy?
Oj, to chyba wyzwanie, Patryk. Ja już włączyłam stoper.
Chyba będzie wyzwanie, no. Traf piłką do kosza, czas 1 minuta, start.
Start!
Dobra, dobra, dobra. Minutę to zdążymy.
O nie, jest tam!
<laughs> No a skąd miało być?
O nie, jak to tak szybko? Fatalna sytuacja. Dobra, lecimy dalej. Krystian?
Środkowa. 3, 2, 1, hajs.
I co to będzie? O, karteczka!
Jednak karciocha.
<laughs>
Daj, ja ci przeczytam.
Nie, ty nie umiesz czytać. Nie popisuj się. Zrób sobie zdjęcie i wstaw na Instastory. Czas 1 minuta. To spokojnie.
Ale minutę
A czas?
Włączony, czas leci, leci czas.
włączony. Ale on ma telefon.
No a jak? Dziękuję.
Jakie słodkie!
<laughs> Ha, łatwo.
Nie, ja chyba dałam wam za dużo czasu na te wyzwanie.
Ene Erika Faketor Deus Deus Cosmodeus Timorele Box raz, dwa, trzy. Dzisiaj pada.
<laughs> Boże!
Matko!
Ale żeby było sprawiedliwie, to odpadasz właśnie ty.
Co? Ta.
<laughs>
Jo!
Pieniążek!
O!
Jest! Gratuluję, wygrałaś dwie dyszki!
No świetnie.
Tylko musisz sobie je wysuszyć.
Słodkie dwie dyszki.
Słodkie dwie też. No i co, frajery?
Przed nami zestaw numer 2. Czy lecicie w takiej samej kolejności, czy chcecie się zmienić?
Od drugiej strony.
Nie.
JJ pierwsza.
Różowe.
Ale musicie wybierasz, dobra. Różowy, okej. Czyli teraz Krystian.
Żółte.
No to niebieskie, takie same.
To ja pierwsza, tak? Wybieram środek. Uwaga.
Uwaga. Ju!
Pieniądze, widzowie, pieniądze!
Co jest?
O, ale super! Ale jaja!
Oszukaństwo jest!
Nie no. Skam. Teraz ja, tak?
Nie chlapie tę watę.
Krystian, proszę, może tobie się poszczęści.
Najbardziej zgnieciona. Tu musi być pieniądze. Halo. 3, 2, 1.
O, karteczka.
Karteczka! Oj, to będzie wyzwanie, moi drodzy.
Zmień się koszulką z osobą po lewej stronie.
Czyli z Patrykiem i czas stop!
Nie! Ja się nie zamieniam! Trzymaj.
Dobrze, że nie ze mną.
Ile tam było? 30 sekund?
Tak, jeszcze macie 20 sekund.
Luź.
O nie.
Przecież ja nie wejdę w jego koszulkę.
Jak nie wejdziesz?
No nie. A, o, sorry.
Dobra, zdążyliście! O Boże, no już naprawdę.
To jest mój czas, nie?
Na pewno nie będzie pieniędzy. Pieniądze są tylko dla mnie.
Pieniądze!
Pieniądze!
O!
Dwie dyszki!
Ja jestem przegrany tylko w tym odcinku, widzę.
Ale może ci się poszczęści jeszcze, Krystian.
Ale te dwie dyszki są mokre.
Boże, jak wam nie pasuje, to ja mogę zabrać z powrotem te pieniążki.
Ja też mogę wziąć, jak ci się nie podoba.
Nie, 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 nie.
Dawaj to.
Ja mam. Jest gituwa.
Proszę, czy kto jaki zestaw wybiera? Czy zostaje jak zostaje?
Jak teraz robimy?
Ja teraz pierwszy. Niebieski.
Różowy.
No dobra.
Jestem wierna.
Niesamowite.
Jak jest.
No to wyjścia nie ma.
No to Krystian,
Ale zaskoczyłaś.
Jestem wierna.
zaczynaj może pierwszy.
Teraz największa kula. Halo.
Nie ma pieniędzy dla ciebie.
3, 2, 1.
Krystian już miał wszystkie kolory.
Tylko nie pieniądze.
Wow, jest dyszka!
Jest! Szkoda, że nie złotówka. Dycha tylko gdzie stówki są. Halo.
Szkoda, że nie złotówka. Czekajcie.
Łatwo.
Stówki będę wkładać, jak dobijemy 100 tysięcy subskrypcji, wtedy będzie może mnie stać.
No dobra.
Dobra, poczekajcie, bo ja teraz muszę zamanifestować. Pieniądze do mnie płyną. Z łatwością odpowiadam na każde zadanie mi pytanie i <laughs> z łatwością wykonuję każde wyzwanie.
Na razie jedyne pytanie, które ci ktoś zadał, to którą kulę wybierasz?
No. I nie wiedziałeś, co powiedzieć.
Cio!
O,
O.
O!
Tu miał być pieniądz.
karteczka! O, pytanie przed nami.
To będzie pytanie czy wyzwanie?
Tylko się skleiło chyba za...
O nie, zmazało się. Muszę wziąć drugą kulę.
<laughs>
Kto z domu najbardziej gwiazdorzy? To jest
<laughs>
Łatwe.
tak easy, że...
Łatwo.
Że ty od razu odpowiedziałaś? To miało być takie trudne pytanie, że już szota wypiła.
O nie, ale jak
Mam za to jakieś pieniądze?
A ja?
wymyślałam to z Szakiem, to obstawialiśmy, że powiecie, że Szaku, nie?
Że szaku powiemy.
Że Szaku tak najbardziej gwiazdorzy.
Znaczy, jeśli chodzi o takie memiczne zachowanie, to szaku, no ale <laughs> takie typowe gwiazdorzenie to ten pan.
No tak. Jestem rockstar. Młody rockstar. <laughs>
Czy to będzie wspaniały pieniądz?
Tortem w twarz.
Co?
Tu nie ma pieniądza. A, mówiłem, że tu nie ma pieniądza.
Karteczka!
Tylko
Pytanie, kochani.
Kto najczęściej cię denerwuje?
Ja nie wchodzę w grę dzisiaj.
Jak nie?
<laughs> Jak to nie?
się denerwuję, no.
No Klaudia, <laughs> proste to jest.
Brawo!
Ale nie, dlatego, że...
Za odwagę!
<laughs> Za odwagę. <laughs> Dlatego, że spędzasz ze mną najwięcej czasu, ale ogólnie jakby beze mnie to co? Już nikt cię nie denerwuje?
Kto najczęściej cię denerwuje?
O, nie wiem,
On jest oazą
Znaczy,
Szaku za kamerą?
spokoju przecież.
bo to nie jest kto z ekipy najczęściej cię denerwuje, tak? Tylko kto najczęściej cię denerwuje.
Znaczy...
Są różne osoby, które mnie bardzo często denerwują. <laughs> Ale nie wiem, czy to jest ważne.
No dobra, niech będzie, że ja.
No.
Podczas tych trzech rund Krystian wygrał dyszkę.
Mamy to.
10 złotych polskich.
Patryk wygrał dwie dyszki.
Będzie na litr paliwa.
A Justyna trzy dyszki!
Nie, nie, a nieważne.
<laughs> Justyna, na pewno tu miałaś pieniądz. Mówiłem.
O! To mój pieniądz to jest.
<laughs> Mówiłem, że ja czuję pieniądz nosem.
Dobra, to czyli mam 50.
Przeszliśmy do rundy, gdzie na stole znajdują się wszystkie kule waty cukrowej oraz szoty. I uwaga, wrzucacie na 3-4 kulkę do swojej wody. Osoba, która nie będzie miała pieniążka, pije szota. A osoba, która ma pieniążka, po prostu wybiera szota innym.
Tak.
Dobra, ja pierwszy wybieram kulę.
Dobrze, proszę bardzo.
Dobra, tą z brzegu. Po prostu.
Żółta.
3.
Uwaga. 2, 1. Juuu! Pieniądz! Pieniądz! Dycha.
Mamy dyszkę i jeszcze największą przyjemność. Możesz wybrać im szota.
Rogal, ty to uwielbiasz, walisz to od razu, a JJ wali to.
Oj,
Co to jest?
Nie wiem, <laughs> ale próbujcie.
oj, oj. Oj, oj, oj.
Nie było soku z buraków?
Oj, oj, oj.
To śmierdzi.
Ale po kolei pijcie. Pierw JJ-ka.
Tam są robale?
Kobiety mają pierwszeństwo.
Czy tam są robale?
Nie, nie ma żadnych robali.
Nie dam rady.
No nie ma, nie dam rady. O!
Dobrze, brawo!
Tabasco z czym?
Z mlekiem chyba ryżowym.
Dobrze, piona. Pali rurę? Możesz popić wodą.
Nie, ale to tak śmierdzi! Jezu, jak to śmierdzi!
A to co to jest?
Ostrym. A to wypij, to się dowiesz.
Nie, powiedz, co to jest.
Patryk, to jest przepyszny napój
Twój ulubiony sorbet z truskawki.
Krystiana.
Napój Krystiana.
Dobra, lecimy z tematem.
A, do dna, do dna, do dna!
Oj, oj, oj.
Musisz poprawić drugi. Nie, za karę jeszcze jeden.
<laughs> Nie przesadzaj!
Stary, ty połowę wylałeś, to się nagrało.
Tak.
Nic się nie nagrało.
Ja widziałam, że nie wypił całego i wylał z
Nagrane. Wypluł.
Nie, nie wyplułem.
kieliszka.
Wypluł.
Nie wyplułem.
Wypluł. Daję dychę, że wypluł.
Kamerzysta, nie wyplułem.
Dobra, kto
Kolejny shot za karę.
Nie.
głosuje na to, żeby Rogal wypił jeszcze jednego szota?
Przegłosowane.
Nie!
4 na jednego.
Przegłosowane.
Możesz wybrać sam.
Much, much later.
Raz, dwa, trzy. Hop, to żółtko jest.
Co?
Patryk, nie przesadzaj, to jest sok pomarańczowy.
Nic dobrego. Dobrze. Tak, sok pomarańczowy! Już nie przesadzaj! Ty myślisz, że ja nie wiem, jak smakuje sok pomarańczowy?
Ale to naprawdę był sok pomarańczowy z lodówki.
Nie, to nie był sok. Dobra. No to ten z lodówki, co chyba 3 tygodnie tam leżał, tak? Otwarty.
Tego akurat nie wiem, ile on tam leżał.
Pyszny był.
Dawajcie, kochani, proszę bardzo.
Niebieska, duża.
Zostaw tą niebieską, co ty robisz?
Są pieniądze czy nie ma?
Patryk! No i za karę bierzesz tą kulkę.
Ale przecież nic nie patrzyłem, tam nic nie widać. Weźcie się, ogarnijcie wszyscy.
Patryk.
Widział!
Pieniądz!
Widział!
<laughs> Graj o pieniądz!
Widział! Kartka.
A, let's go!
Wybierasz.
Wybieram i teraz zemsta. No i co teraz, Justyna? Nie przesadzaj!
Zwiewa ci dyszka.
Nie przesadzaj.
No dlaczego mi?
A to mi wygląda też mega ohydnie, a dla Krystiana może to być znośne.
Zamienisz się ze mną?
Nie, zdrówko.
Nie, nie wypiję tego.
<laughs>
Dawaj.
Nie wypiję tego.
Dasz radę.
Nie wypiję tego.
No Justyna, nie przesadzaj.
Przestań, co ty w przedszkolu jesteś?
No nie wypiję tego. Co to jest w ogóle?
Daj spokój, nie wiem.
To jest też mleko jakieś z cytryną.
Czekaj. Tak, jakiś...
JJ, dawaj.
Nienawidzę cię.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Raz, raz.
No, proszę bardzo. Dasz radę, dasz radę.
Dawaj! Raz, dwa, trzy. Hop!
Poszło, sprzęgło. O, Justyna przeżyła. Co to było?
Nie wiem, ja staram się zapomnieć.
A to nie było też sok pomidorowy?
Był, ale taki jakiś z czymś chyba.
Z czymś, tak, z czymś.
Z czymś.
Ale z czym ci nie powiem, bo nie pamiętam.
Bardzo niedobre.
Super. To ja poproszę różową.
Ja też chcę różową.
Ej, tak samo pachną wszystkie.
No ta, przecież widać, co w nich jest.
Raz, dwa, trzy.
Na przykład u mnie jest pieniądz.
Kartka!
Karteczka.
O
O!
Dogrywka!
nie!
Kolejna kulka. Dogrywka.
Kolejna kulka? Dobra.
Okej.
Nie mam nic, puste!
U mnie pusto!
Nie, no masz kartkę.
A kartkę?
Dwie kartki.
A, dwie kartki, przepraszam.
Teraz ja.
Dawaj.
Jak ja tego nie zauważyłem?
Jest! Dobrze, Justyna!
Ale macie przesrane!
Justyna, ty masz dzisiaj już 7 dych! Justyna jest szalona.
To będzie dla Rogala,
Mhm.
Uuu, z kożuchem.
Superancko.
a to będzie dla Krystiana. Proszę bardzo, smacznego, chłopaki.
Oj, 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 oj.
Raz, dwa, trzy.
Trzymaj się!
Ja się boję, że on mnie obrzyga!
Jak się czujesz? Co miałeś?
Absynt, cytryna i coś jeszcze.
Co to było? A ty?
Patryk?
Ja wiem, jakieś gówno.
To smacznego. Zostało 5 kul. Jak to się stało?
Stało się to tak. Kto pierwszy, ten lepszy!
Dobra.
<laughs>
Czyli jak ktoś trafi teraz pieniądze, to ma dogrywkę między tamtymi. Dobra, uwaga.
Dobra.
3, 2, 1. Pieniądz, pieniądz! Jest! 50 zł! Jackpot rozwaliłem! Tak jest!
Brawo, Krystian!
Tu może być pieniądz, więc decydujcie się. Jak nie, to pijecie po szocie. Dwa akurat zostały, to po dwa.
Dobra, dogrywka. No nie!
O, ja!
<laughs> I tak po szocie.
No dobrze. No dobrze.
Po dwa szoty.
Po dwa walicie?
Nie!
Nie, po jednym. Czemu to dla mnie?
A Justynie damy tego świra.
No fajnie, to jest pewnie czysty absynt, nie?
Patrz co mam.
Ale to jest przeterminowane.
No to jest ten taki, co stał na drzwiach, taki już ostatek tam był i dolało mi w...
To powodzenia.
Raz, dwa, trzy!
Jeżeli wiesz, że to będzie zły dzień, to zacznij od absyntu.
Jak?
No, to jest przeterminowany, no.
Czy zieje ogniem?
<laughs>
Podsumujmy, kto dzisiaj zwycięzcą został? Na pewno nie został Patryk! Gratuluję, twoje wygrane 3 dyszki na dzisiaj.
No, ładnie.
A zwycięzcą tego hajsu dzisiejszego jest Krystian i Justyna. Razem wygraliście 70 zł.
Po 7 dych?
Chwileczkę, chwileczkę.
Tak.
O, to tak było.
Okej.
<laughs> Wygraliście po 7 dyszek.
Mamy to.
Gratuluję! A wy zostawcie łapkę w górę, suba, rozbijajcie do moich ekipowiczów. Boże, nigdy nie nauczę się tego mówić. <laughs> Trzymajcie się, buziaki, pa!
Trzymajcie się, elo!